Cześć, z tej strony Szmer, witam w kolejnym odcinku z Car Mechanika. W tym odcinku będziemy kontynuować montaż Mayena M8. Przypominam, że już silnik żeśmy zrobili. Jest to ta wersja no, taka doładowana, 450 konna, z tym, że ja w poprzednim odcinku, w pierwszym odcinku, jeśli chodzi o ten samochód, bo to podzieliłem na pół, montując, zakupiłem ten silnik, on oczywiście był w 100% sprawny, ale ja go zdemontowałem i złożyłem, pokupiłem części w Performance Shopie, więc zwiększyłem jego moc dodatkowo. I teraz w tym odcinku będziemy zajmować się już montażem. Będziemy montować zawieszenie w tym samochodzie. Także lecimy z tym koksem. Po montażu tego zawieszenia oczywiście będzie hamownia, także tam jeszcze dodatkowo podkręcimy, zrobimy chiptuning na plus 18. Tarcza hamulcowa wentylowana, dobra, już kupujemy. Od razu 4 sztuki klocków, ok. Także będzie hamownia, a później zrobimy oczywiście tuning wizualny i na pewno będzie tor. Zaślepka półosi, dwie sztuki by się przydała. I teraz tak, czy tu będzie jakaś... Aha, już wiem, o co chodzi. Dobra, przekładnia kierownicza. Przekładnia kierownicza montujemy. <clears throat> Drążek kierowniczy już. Drąży. I końcówki od razu też zakupiłem. Tak, sprężyna przednia. Musimy kupić sprężynę przednią. Amortyzator przedni również, dwie sztuki. I od razu z górnym łożyskiem.
Dobra, siedzi. I teraz taka sprawa, ten stabilizator cały przedni. No właśnie. Kupimy go szybciutko. I teraz łącznik stabilizatora przedni typ A. Oki. Już możemy powiesić felę. Dobra, super. Aha. Tutaj już widzę tulejki się kłaniają. Tuleja gumowa. Oj, oj, mam tylko jedną. Już dokupujemy. Tutaj musimy przejść trochę bardziej z tyłu. Ok, dobra, już jesteśmy. I kolejną tuleję. Dobrze, i bierzemy się za drugą zwrotnicę przednią. Tutaj już powinniśmy mieć teraz zakupione wszystkie elementy potrzebne do montażu. Także powinno to nam pójść już szybciutko. Wahacz, tak. Końcówka drążka. I zaczynamy, zabieramy się za amory. Za amora przedniego prawego, tak, już cyk, proszę bardzo. Siedzi, siedzi, jeszcze tutaj tuleja jedna się kłania. I łącznik stabilizatora. I już koło całe, kompletne. Teraz tak, tutaj jest rura wydechowa początkowa V8. Ją będziemy mogli kupić w performance'ie. Wydechowa początkowa V8. O, to jest to. Tak, proszę bardzo. Mamy jedną. Mamy drugą. Teraz tak. Katalizator.
Dwie sztuki. Pierwszy siedzi, drugi siedzi. Aha. Lecimy dalej. Od razu wydech polecimy tutaj. Teraz tak. Będzie nam potrzebny tłumik środkowy dwie sztuki i rura wydechowa po prostu. Dwie sztuki. Rura wydechowa, tak. Montujemy tłumik środkowy. Ojoj, ale ja go mam nakupionego. Dobra. Rura wydechowa, tak. I tłumik końcowy V8. Tłumik końcowy V8. Dwie sztuki. Ciach i ciach. Dobrze, zbiornik paliwa. Zbiornik paliwa kupimy w zwykłym sklepie. Pompa paliwa. Czy mam tutaj? Nie mam. Nie mam tej wykokszonej, także znowu tutaj performance. Sanki zawieszenia tylnego, dobrze. Tuleja gumowa razy 4. No to nie tutaj. Od razu z dwie małe, bo one czasami też się trafiają. No to jest stosunkowo niedrogie, także można sobie na zapas nakupić, bo przy każdym montażu praktycznie występują. Dobra, piasta jest. Łożysko piasty razy 2. Dobrze. Półoś napędowa tylnia.
Tak, i teraz ramię wahacza tylnego, tak, tutaj zamontujemy ładnie. I obrócimy się z tej strony. Mała tuleja, o, jak dobrze, że kupiłem. Ramię wahacza tylnego, tak. I teraz tak, podstawka sprężyny mam. Sprężynę tylną musimy kupić. Ogranicznik amortyzatora tylnego już jest. Górne ramię wahacza tylnego, tak. Tulejkę jeszcze tutaj wsadzimy. Tych tulejek pełno nasiekane tutaj. Jeszcze jedna potrzebna jest nam. I amortyzator tylny typ A. Teraz tak, stabilizator tylny typ B. Tak jest, dobra. I możemy przejść na drugą stronę i teraz zmontujemy sobie całą drugą stronę. Tak, napęd podpięty, amora też powiesimy już. Oj, brakuje nam ramię wahacza tylnego długie. No to trudno, kupujemy. Znowu tuleja. O, i tutaj też jest popsute. Czyli ramię wahacza tylnego górne.
Łącznik stabilizatora tylnego i teraz będziemy mogli, muszę się cofnąć tam z drugiej strony. Małą tulejkę jeszcze tu wciśniemy, tak, felę powiesimy, zaraz tutaj uzupełnimy wszystko. Jeszcze do stabilizatora, tak, łącznik tutaj właśnie się kłania. I możemy już kolejną felę powiesić. Na razie te standardowe, stokowe felgi. Tak, podstawka sprężyny, wentylator, ogranicznik amortyzatora tylnego, sprężyna tylna, chłodnica, wał napędowy. Jasne. Także czy będziemy mogli teraz wał napędowy zamontować? Oj, nie mamy wału. Wał napędowy, wał napędowy. Tu jest, dobrze. Chłodnica to pamiętam. Ale tutaj jeszcze podstawka sprężyny i sprężyna tylnia i ogranicznik. Rozumiem. Czyli z jednej strony, a nie z przodu, tylko z tyłu. Z jednej strony, o, z tej strony musimy właśnie zamontować podstawka sprężyny. Jest. Sprężynka jest i ogranicznik jest. I teraz nam zostanie tylko chłodnica z wentylatorem z przodu i mamy wszystko zrobione. Czyli wsadzamy chłodnicę i wsadzamy wentylator. Tak, i teraz sprawdzę tylko silnik, bagnet. Nie mamy oleju, także musimy go zalać olejem. Tutaj jest korek oleju, tak. I lejemy zupkę.
Tak jest. I lecimy z nim od razu na hamownię. Sprawdzamy podstawową moc. Przy tym silniku, znaczy to nie jest podstawowa, bo to już będzie wykokszona 797. To jest moc przed chip tuningiem. No i lecimy z koksem. Czyli pierwsze do góry. Później podciągamy drugie. Tak, później podciągamy trzecie. No proszę, od razu 18 nam skoczyło. Jak miło, zapisujemy, testujemy. 878. To jest liczba Mayena M8. <laughs> To jest liczba Mayena M8. Tutaj warto się na chwilkę zatrzymać. Stan części, wszystko jest na 100%. Części silnika są z performance'u, czyli dodatkowo podniosły nam moc i do tego chiptuning 18%. Stąd efekt finalny 878. Teraz pójdziemy sobie na lakiernię. Tak, weźmiemy sobie nasycenie. O, spróbujemy tako zrobić coś. Ściemnimy, o coś takiego. Dobra. Gdyby go jeszcze tak troszeczkę ściemnić. O tako. Tak bardziej chyba lepiej mu. Mniej krzyczący kolor. Trudne słowo. Dobra, wracamy. Dobra, okej. I teraz wejdziemy, słuchajcie, do sklep tuningowy M8. I teraz tak. Reflektor przedni. Dwa typy. Ja bym ten wziął. Typ B. B. Przedni zderzak. Wersję A. Tylni zderzak wersja... No dobra, A. Trochę trudno, musiałem się chwilę zastanowić. Maskę kupimy oczywiście. I teraz tylne światła. I tu się zastanawiam, czy czerwone, czy czarne, czy czerwone, czy czarne. Weźmiemy czarne. Przydymione takie.
Dobra, machę już żeśmy wymienili. Teraz reflektory nowe. Zderzak. No, już zaczyna to powoli nabierać wyglądu. Przód zrobiony, to jeszcze zostały nam z tyłu zderzak. I tu nasze przydymione, tak. No, już zaczyna wyglądać to. To teraz zostały nam felgi i opony. Dlatego pójdziemy z tym na podnośnik. Tak, i teraz tak. Weźmiemy sobie... W ogóle tak, to są stokowe oponki, więc weźmiemy coś takiego. Wejdziemy sobie w sklep tuningowy, felgi. Tutaj bym troszeczkę poszedł w retro czarna albo wiecie co? Jeszcze nie kupowałem tych felg i podejrzewam, że one będą dobre. Classic 17 czarna. A kupię jedną tą też. I zrobimy tak, że na jednym kole posadzę to i się finalnie zadecydujemy po prostu. Zobaczymy, co będzie bardziej pasić. Więc to jest oczywiście wszystko rzecz gustu. Tak. I tu tą felę taką retro, tylko że czarną. Dobrze. I wiecie co? Nie to mi chodziło. Jeszcze od razu zmienimy opony. Zanim zadecydujemy, to chciałbym już te opony posadzić takie finalne. Sportowe, czy wziąć, czy race. Race to troszeczkę mi nie pasuje do tego, bo to jest jednak limuzyna, także sportowe. Nie, no ja myślę, że te co z przodu są, to wygrywają. To pierwsze co pomyślałem, to wygląda jakbym wyciągnął jakąś, wiecie co, zapasową <laughs> albo dojazdówkę, no naprawdę, <laughs> tak mi się skojarzyło, także pierwsze skojarzenie jest ważne i od razu na nie, także to poleci stąd, że tak powiem, i kupujemy felę 3. Tak. A i nie to, nie to. Już, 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 już.
No. I ostatnie koło. Czemu środek nie jest po środku? <laughs> Dobra, w każdym bądź razie tak wygląda efekt finalny, jeśli chodzi o wizerunek. Także auto jest teraz wymakszone. Mówię, tuning wizualny to jest kwestia, rzecz gustu, także no mi akurat tak, no te chromy na lusterkach mi tu pieprzą całą sprawę, bo to do niczego nie pasuje w tym momencie przy tej konfiguracji, ale dobra, niech będą, bo na to nie mamy wpływu. Drewno, dobra, niech będzie drewno. Też nie możemy interioru zmienić. Także teraz pójdziemy na koniec na tor i przejedziemy się na 1/4 mili, właściwie na 1000 metrów, ale zobaczymy, jakie będą osiągi. Okej, to na mocy Eterni, mocy przybywaj. No 12, blisko 13 sekund, tak? Tak nam wyszło. Dobra. Okej, także tutaj mamy taki ciemno-niebieski kolorek. To zależy zresztą, w jakim świetle oglądamy. Napiszcie w komentarzach, jak wam się w ogóle ten odcinek spodobał, bo kwestie wizualne to są kwestie wizualne. Jeden napisze, że chce mieć czerwień jakąś meksykańską, drugi napisze, że to jest limuzyna, to powinno elegancko na czarno wyglądać, a trzeci powie właśnie, że jakieś granaty czy coś takiego. Także no tu nigdy nie dojdziemy, że tak powiem, do kompromisu. Natomiast trzeba się zastanowić, co mam robić w kolejnym odcinku.
Także białe kwadraciki nas interesują w tej kolejności póki co. Także który resorak, która furmanka, <clears throat> które auto, który dyliżans, który bolid Formuły 1 <laughs> mam teraz robić. Tak żartuję sobie, oczywiście tu nie ma żadnych bolidów, tylko tak zwali to jak zwali. Jaki będzie kolejny samochód według Was do roboty? No będziemy go maksić na fulla, czyli tak jak w tych ostatnich odcinkach części z Performance Shopu plus chiptuning czy tuning gaźnika w przypadku jakichś klasyków. Wszystko na maksa, na 18%. Chodzi nam, żeby zobaczyć, jaka jest maksymalna osiągalna moc, jaką możemy uzyskać. No oczywiście później przejażdżka na torze, no i tuning wizualny to już jest rzecz gustu, co podkreślam przy każdym odcinku, nie? Dla jednego będzie to fajne, dla drugiego będzie to wieś, hej wieś, czy coś tam. Nieważne, no po prostu czekam na wasze typy, zresztą też podpowiedzi, bo dużo żeście już mi też podpowiedzieli tutaj, za co też serdecznie wam dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Na razie, cześć!